Siemanko, siemanko, jest bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i w dzisiejszym odcinku będzie w końcu mi się zachciało, znaczy nie chce mi się, ale obiecałem. Będzie odcinek z tego, w jakiej bazie gram od pół roku, którą buduje Mason, bo nikomu innemu się nic nie chce budować i od razu mówię, tak jak żeśmy wam wielokrotnie mówili na live'ie, ta baza nie jest turbo odporna, ona nie jest super przemyślana, ale jest dobra. Nie jest chujowa, jest dobra. Ona jest zrobiona po to, żeby było przede wszystkim w niej miejsce, bo jak jest dobra baza, taka kozak, to jest mały problem, bo zwykle w nich nie ma miejsca. A ta baza jest zrobiona tak, żeby było miejsce i zaczniemy sobie od tego. Na razie będę bez żadnego big raidu i różnych innych pierdół robił. Na razie wam pokażę mniej więcej, jak zaczynamy. Otóż zaczynamy od tego, że budujemy taką, taką oto piękną startówkę. To jest bardzo istotne. I tą startówkę budujemy tak, bo ze startówki potem będziemy robić maina. Więc startówkę budujemy sobie tak, że robimy wszystko z kamienia, a to robimy z drewna. Już wam tłumaczę dlaczego. I robię ten odcinek tylko i wyłącznie dlatego, że od cholery czasu, tak bardzo długo, mamy pytania o to, co to jest za baza, jak ta baza jest wybudowana, więc stwierdziłem, że żeby nie było pytań, wybuduję ją, wrzucę wam odcinek, a potem jeszcze dam link do jakiegoś opisu na live czy coś, żeby już nie było pytań, bo dużo osób pyta i mnie i Masona, więc stwierdziłem, że to trzeba w końcu wybudować, więc startówka wygląda tak. Oczywiście tutaj jest airlock, tak żeby to było blokowane, ładnie jest zrobione, żeby tutaj nie dało się wejść, mimo że są drzwi otwarte. Drugie drzwi standardowo są wstawione tak. No i mamy tutaj, o, tak pięknie zrobione. I teraz następny pad, dlaczego ta baza ma dużo miejsca? Więc zaczynamy mm, od tego, zacznijmy od tego, że skrzyneczki stoją tak. O, i macie teraz miejsce na to, żeby wstawić sobie... Ja nie będę całej tej bazy budował, wybuduję większy jej, powiedzmy, fragment, a resztę możecie sobie budować jak chcecie, na przyspieszonym tempie zrobimy. Patent polega na tym, że tu można po prostu wstawić dużo skrzynek. Wstawiamy tutaj zwykle skrzynki na górze, wstawiamy skrzynki na dole. Eee, dobra. Postaw się, proszę. Nie chcę mi się męczyć z tobą dzisiaj, bo nie mam na to ochoty. Dziękuję. Potem tutaj wchodzi jeszcze jedna skrzynka. Eee, no i co? I zwykle jeszcze budujemy sobie tak o, dwie garażówki. Tutaj, w tym miejscu. To też można by było zmienić. Jest opcja, żeby to zmienić, no ale zwykle to jest mniej więcej tak. Sobie tutaj stoją dwie garażówki. No dobra. I teraz yy, co dalej? Bo to jest startówka i jak to jest potem później zrobione? Otóż skuwane jest to i skuwane jest to. Dlatego to jest z drewna. Tutaj robimy patencik taki, że zabudowywujemy tą ścianę. Ja sobie no clipa jeszcze włączę.
<clears throat> Jak ta piękna ściana jest zabudowana, to trzeba tutaj zrobić coś takiego. Tam wszystko pięknie tłumaczę. Tu robimy tako. To też jest mega istotna część budowy w sumie tej baski. Na razie będę to budował z kamienia, a potem będę to przerabiał i mówił wam, dlaczego tak, a nie inaczej. Dobra? Tak zrobimy. I tutaj jest coś ważnego, bo mm, i to jest ten moment, gdzie przebudowujemy bazę. E, jeżeli to już jest zrobione powiedzmy z H Q, albo na początku nie jest, to już od was zależy, albo z metalu sobie to zrobicie, bo to potem można i tak od dołu ulepszyć, to wykminiony został patent, że tu wstawiamy małe ścianki. Dlaczego małe? Dlatego, że mm, mała ścianka e, kosztuje nas sto pięćdziesiąt kamienia na przykład, tak? A duża kosztuje nas dwieście, więc jest tańsza. Więc to już z samego startu daje nam e, oszczędność w materiałach i tutaj to jest zrobione metalowe. Dalsza część budowania, która też jest mega istotna, to jest fakt, że można tutaj wybudować podjazdy. Te podjazdy robią tak jakby za jedną ścianę. Jeżeli ktoś nie umie sadzić baz, a większość osób nie umie, to robicie sobie coś takiego. W sumie to można zrobić tak. No ale robicie sobie coś takiego i macie pięknie zrobioną, pięknie zrobioną tak jakby następną, następny sufit. Potem stawiacie normalny sufit. Tym oto pięknym sposobem mamy zrobione na osiem, osiem i szesnaście rakiet. Jak tam dacie z haku, to więcej. Tutaj, tu ogólnie tam się daje z metalu, tu się daje z haku. I wtedy od góry, żeby to walnąć już na tym poziomie, to jest szesnaście, osiem, szesnaście rakiet. No i dobra, jak jesteśmy na tym etapie, to teraz budujemy wyjście. Już wam wszystko ładnie, pięknie tłumaczę. Otóż tu będziemy mieli, ta baza to jest wejście z dołu, przejście górą i zejście na dół. I tutaj jest bunkier zrobiony. Ten bunkier też zaraz będę tłumaczył, jak jest wybudowany. I patent polega na tym, że robicie baskę sobie tak, że wyjście jest naprzeciwko tego wyjścia, jest kolejne wyjście. I robicie coś takiego. Już wam zaraz dalej tłumaczę, o co chodzi. Eee... <clears throat> W sumie to mogłem sobie jakiegoś backgrade'a wpisać, ale dobra. Teraz to już będę budował z metalu, a dalsze kroki ulepszania baski będę wam jako tako starał się wytłumaczyć. No i dobra. I tutaj musimy postawić ścianę. Po to, żeby tu postawić dookoła framugi. To jest dosyć proste i logiczne. Żeby ktoś jak będzie sadził, musiał wchodzić albo ścianą na wprost, albo przechodzić dookoła garażówkami. I teraz zwykle robimy tak, że na dole stawiamy workbencha trójkę, a dwójkę przenosimy tutaj, albo jedynkę. Tylko po jedynce gorzej się wskakuje, więc to chwilę będziecie musieli się przemęczyć. No i wiadomo, że tutaj robimy wtedy wyjście. Ogólnie wybudowałem tą bazę trochę na odwrót, ale to już pal sześć w to, tak też można.
I cacy. Dobra, i teraz mm, to, co jest najważniejsze, dlaczego ta baza zwykle jest tak odporna. To jest coś, co my robimy, a większość osób tego nie robi. No i tu się pojawia mały problem, bo nie każdy z was, aczkolwiek, no nie wiem, my za każdym razem się udaje zebrać tyle haku, ale dużo, duża ilość osób może mieć z tym problem. Otóż e, odporność tej bazy polega na tym, że dokładnie to wszystko, co tutaj widzicie, co teraz zrobiłem, jest wybudowane z H Q. Jest wybudowane z H Q i zabudowywane z metalu, żeby nie było widać, że to jest H Q, żeby ludzie, którzy sadzą od boku, mieli małą niespodziankę. A ważne to jest dlatego, że tutaj jest wejście do tak jakby bunkrem i rozwalenie tego wi-, wiąże się z tym, że będzie trochę lipa. Czajcie, o co chodzi. I teraz tak. To może być z metalu, ta część, ta półścianka, gdzie jest, gdzie jest potem zejście, bo to i tak będzie zabudowane, aczkolwiek najlepiej to też zrobić z haku. To jest tak jakby drugi etap budowy tej bazy. I ta część, będąc z haku, daje już wejście tutaj na szesnaście rakietek. I teraz to ładnie sobie budujemy z haku. <clears throat> Dobra, gdy ten etap, ten etap mamy baski skończony, to musimy podobudowywać jeszcze trójkąciki. <clears throat> No dobra, widzowie, i teraz najważniejsza rzecz, bo to nie jest zwykła baza, tylko zwykle robimy tutaj jeszcze bunkier. I teraz pewnie się zastanawiacie, jak ten bunkier jest zrobiony, skoro tutaj nie ma tego jak zabudowywać. Otóż już śpieszę z tłumaczeniem. Zwykle w tym miejscu jest wybudowane, jest wybudowana półścianka, zrobiony trójkąt, to jest rozwalone.
I tak oto pięknie mamy tutaj w środku takiego triangla zrobionego. Co on daje? Daje nam on to, że w tym miejscu możecie post- O, halo. Dzieje się. Dobra. Dobra. I daje on to, że w tym miejscu, przez to, że on tam jest w środku, możecie postawić yy, kurna, coś takiego z Twiga. I to jest to, czemu, co zawsze mówi Mason. Halo, halo, sprawdź, z której strony stawiasz dach. Dlaczego? Dlatego, że dach postawiony z tej strony, to bo to jest bunkier, to zabudowywujecie i nie ma wejścia do was. To się robi jeszcze... O, i wtedy to ma sens zrobić z haku, bo tam jest taki kawałeczek, który będzie widać. Tą wyższą część robimy też na przykład z haku. I jeżeli wybudujecie to z tej strony, czyli od strony tego trójkąta, który jest w ścianie, to po rozwaleniu tego okaże się, że ten dach stoi i jesteście w dupie. Wiecie, o co chodzi, bo musicie to kuć, żeby wyjść z bazy. Więc jeżeli już coś takiego jest robione, to potem zabudowywujecie dach od tej strony, od której nie ma tego trójkąta wybudowanego. Nieraz się trzeba trochę pomęczyć z postawieniem tego dachu, aczkolwiek w moim przypadku na farcie. Polega to na tym, że żeby do was wejść, to muszą przejść tymi drzwiami, które tam są i rozjebać bunkier. I dopiero mogą wejść sobie tutaj do środka, a wy jak jesteście na serwerze, to wystarczy zrobić tak i wtedy ten, e, tak jakby ta ściana znika, ten sufit trójkątny, dach trójkątny, rozumiecie? No i na tym polega tak jakby cały patencik tej bazy i dlatego też mm, zwykle jest tak, że tutaj tą górę robimy z metalu. Teraz już tego nawet kurwa nie zrobię, dobra. W każdym razie to robimy z metalu, a resztę przynajmniej tego pierwszego poziomu zabudowywujemy też do metalu, po to, żeby ludzie nie wiedzieli, że, e, że środek jest z H Q. Jak zrobicie sobie coś takiego z każdej strony, oczywiście zrobiłem na odwrót, to ludzie nie będą wiedzieli, że tam w środku jest H Q. A jeżeli tutaj go widać, to po prostu trzeba to zabudować jeszcze jednym piętrem. Też macie, i też macie z głowy. Ta baza wygląda na malutką, wygląda na... Co ogólnie tą bazę właśnie ratuje. Że ta baza wygląda na małą, wygląda na zrobioną z jakiegoś metalu czy z jakiegoś innego gówna, a okazuje się, żeby do niej wejść, to tak naprawdę potrzeba jest czterdzieści rakiet. No i tyle. Widzicie? Widzicie, że nie widzicie tutaj H Q? I tak można zrobić z każdej strony. Teraz jeżeli chodzi o wejście, to wejście jest zbudowane też bardzo prosto. Czyli tak, jak stawiacie sobie tutaj to wejście, Najgorsze jest to, że ja tej bazy nigdy nie budowałem, buduję teraz pierwszy raz. To nie mój wytwór wyobraźni jest. <clears throat> I jak macie zrobione coś takiego, to w prosty sposób, mm, budując tutaj tą kolejną tak jakby warstwę, możecie zrobić sobie patent, żeby mieć więcej miejsca na piece. My to robimy, aczkolwiek y, bardzo rzadko tam wstawiamy piece, chyba że jest, nie wiem, jakiś drugi dzień wipe'a, to wtedy, wtedy jak już nie ma miejsca w bazie, to jest spoko opcja na piecyki. O, i tu możecie sobie wstawić piece. Robicie jeszcze coś takiego. I tu wstawiacie garażówy. Żeby baza była jeszcze bardziej odporna. I cyk. No i co? Górę można rozbudować jak się chce, w dowolny sposób. Ta góra u nas akurat to jest po prostu nic innego jak obudowana baza dookoła tymi trójkątami, kwadratami. Tutaj dodatkowo jest zrobione coś takiego, żeby były te pickdowny tak jakby w dół. Oczywiście piętro wyżej jeszcze. Tu wstawiacie sobie potem drzwi, no a reszta to są po prostu wstawione w ten sposób okna. Dookoła i tyle. Nic tutaj, że tak powiem, nie ma w tej bazie nic nadzwyczajnego. A broni się tym po prostu, że jest wybudowana zwykle cała z H Q. Prawda, ja teraz zrobiłem piętro niżej, bo jeszcze mamy jedno piętro do góry. Ale to akurat nie ma żadnego większego znaczenia. To jest, tak powiem, wersja mini. Po prostu jak zrobicie <clears throat> tak jakby jedno piętro wyżej, to trzeba przechodzić jeszcze więcej tak jakby sufitów albo więcej par drzwi i tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Ja się żegnam. E, czy będziecie budowali tą bazę? Czy ogólnie, czy bym polecił budowanie tej bazy? Jeżeli się nie mieścicie w innych bazach, to jak najbardziej polecam, bo jest ona odporna. A minusem tutaj jest tylko to, że niestety, ale trzeba nazbierać tego haku. Plus siedemset osiemset haku potrzebujecie na samo wybudowanie i około trzystu, jak to już jest wybudowane, na to, żeby to utrzymać. Dla niektórych to jest dużo, dla niektórych to jest mało, więc w zależności od tego, jak gracie, ile, da, ile uda wam się zdobyć i czy naprawdę potrzebujecie dużo miejsca. Jak potrzebujecie dużo miejsca, to polecam to budować. Jak nie potrzebujecie, no to są, tak jak zawsze mówię, odporniejsze baski, w których jest mniej miejsca, ale są dużo bardziej odporne, więc to wszystko zależy od was. Ja się z wami bardzo serdecznie żegnam, proszę zostawić łapkę. Yy, buziaczki, połatki, trzymajcie się, cześć.